No, zaraz będzie coś ciekawego. Hej, babciu nie śpi! Yy, dobra. Oto pierwsze zadanie, naleśniki. No co tak siedzicie, gotujemy. To moja specjalność. Nie traćmy czasu, moja wnuczka od dawna jest głodna. Włączamy kuchenkę, bierzemy chochle, wlewamy ciasto. I smażymy. To naprawdę proste. Oto i pierwszy naleśnik dla mojej wnuczki. Co to ma być? W ogóle nie macie wyobraźni. Zrobię najbardziej kolorowe naleśniki dla mojej młodszej siostry. Spodoba jej się mój pomysł. Nalewamy. A teraz dodajemy trochę koloru. I jeszcze trochę. Dobrze mieszamy. No, to wygląda naprawdę fajnie. A teraz na patelnię. Myślę, że jest gotowe. Szybko na talerz, zanim się spali. Zrobię naleśniki w każdym kolorze tęczy. A ja ozdobię naleśniki masłem i syrowem klonowym. Co za uczta. Jakie piękne, takie kolorowe. Dodam do nich pianki marshmallow i na pewno wygram. Co za pyszności. Już mi ślinka cieknie. Rewelacja. Dodam jeszcze kolorowej posypki i można podawać. Wyszło super. Dzieciom nie wypada iść tyle słodyczy, więc moje danie przyozdobię jajkiem. Bierzemy garnek z wodą i stawiamy go na kuchence. Teraz robimy wir i wrzucamy surowe jajko do wrzątku. To cała tajemnica! Do naleśników dodam jeszcze troszkę szynki i ozdobię sałatą. Nasze danie jest już prawie gotowe. Ostrożnie wyjmujemy jajko i układamy je na wierzchu naleśników. Na koniec posypujemy pietruszką i jesteśmy gotowi do podania. Fu, co za ochyda Skończyliście? No to próbujemy Wow, wszystkie wyglądają tak apetycznie Ale zacznę od tych mm. Są całkiem smaczne Wow, jakie kolorowe Też są dobre To zdecydowanie mój faworyt A co my tu mamy? To okropne. Nie będę tego jadła. Kolorowe naleśniki zwyciężyły. Są naprawdę dobre. Nie! Yeah. A teraz chcę pizzę. O tak! Robi się. Nic prostszego. Na początek wykroję kawałek ciasta. Biorę koncentrat pomidorowy i rozsmaruję go na naszej pizzy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Właśnie tak. Jak dobrze, że mój pędzelek jest zawsze pod ręką. Gotowanie z nim jest o wiele szybsze. A teraz ucieramy ser na tarce. Będzie pysznie. I na koniec bierzemy peperoni. Pizza już prawie gotowa. A co ty tu robisz? Oj! Ups. Ale z ciebie flejtuch. Ech, moja pizza przepadła. Co? To dla mnie? Dziękuję bardzo. Mam pomysł. Zrobię pizzę na słodko i będzie najfajniejsza. Zamiast sosu dodam krem marshmallow. Ta pizza będzie pyszna. Co my tu mamy? Skitus! Przydadzą mi się, użyję ich do nadzienia. Idealnie. Muszę wymyślić coś nietypowego. Wiem! Pomaluję moją pizzę na czarno. Dodam trochę barwnika i dokładnie go rozsmaruję. Pomoże mi w tym pędzelek. Podstawa do mojej czarnej pizzy już gotowa. A teraz biorę sos pomidorowy i rozprowadzam go równomiernie na cieście. Właśnie tak. Wychodzi całkiem nieźle. Oczywiście, co to za pizza bez sera? Nie będę go żałować. Bingo! Pozostało tylko dorzucić dodatki. Myślę, że owoce może będą idealne do takiej nietypowej pizzy. Po prostu pięknie. Nasi kucharze są gotowi wysłać swoje pizzę do pieca? I gotowe! Gorąca pizza idzie prosto na stół. O nie! Co się stało z moją pizzą? Jest zrujnowana! A z moją jest wszystko w porządku. Co za aromat! No to czas próbować. Ojej, co to za dziwna pizza? Jest czarna? Dlaczego są na niej muszelki? Fuu. Wow, jaka kolorowa pizza. Spróbujmy. Jest dziwna, ale może być. Co mamy dalej? To moje ulubione pepperoni. Jakie to dobre. Pizza jest zwycięzcą. Dziękuję. Smacznego moja droga. Teraz mam ochotę na lody. Dla mojej wnuczki zrobię najpyszniejsze lody! Oczywiście dodam do nich ciasto. Już sobie wyobrażam, jak bardzo spodoba jej się mój deser. No to zaczynam. Najważniejsze, żeby każdy kawałek drobno posiekać. Biorę więc łopatki i zaczynam jak najszybciej rozgrabniać ciasto. Co tu się dzieje? Dlaczego jestem cała w biszkopcie? No kochany, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Przepraszam babciu, trochę mnie poniosło. Lody? Co może być prostszego? Zrobię najlepsze lody na świecie. Będą wspaniałe. Zresztą jak zawsze... Dorzucić trochę dekoracji. Zetrę na tarce troszkę skórki pomarańczowej. Przecież wszyscy uwielbiają pomarańczowy kolor. No i oczywiście dorzucę listek mięty. A teraz mój sekretny składnik. Dodam dymiącą się wodę. Jakie to piękne. Znowu wymyśla jakieś bzdury. Trzeba przecież gotować z miłością. Tylko w ten sposób danie będzie najsmaczniejsze. Coś chyba poszło nie tak. Ach, te nowoczesne, wymyślne naczynia. Już prawie gotowe. Okay. Wystarczy skropić moim ulubionym syropem i można poczęstować wnuczkę. Właśnie tak, pięknie. Dobra, lody gotowe. Pozostało tylko włożyć je do miseczki i ozdobić. Okej. Okay. Myślę, że wyszło mi całkiem spoko. No i oczywiście dodam bite śmietany. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Ekstra. To też kilka skitelsów. Są takie kolorowe. Na lodach będą wyglądać rewelacyjnie. No i jeszcze kilka ulubionych oreo. I nie zapominajmy o słodkich rurkach. Czegoś tu brakuje? Tak, syropu czekoladowego. Mogę pożyczyć trochę od ciebie? Okay. Świetnie. No i kończymy. No co, jesteście gotowi, żeby pokazać swoje lody? No to próbujemy. Od czego by tu zacząć? Tu jest tyle smakołyków. Spróbujmy najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Są naprawdę dobre. Okej. Okay. Kolejna porcja. Co? Dlaczego tu jest jakiś liść? To trochę dziwne. Nie chcę tego listka. O, fu, to okropne. Nie chcę tego jeść. Została ostatnia porcja. Jakieś takie dziwne. Ale całkiem smaczne, okej. Okay. Wygrywają te lody. Tak, wygrałem. A? Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Przygotujcie dla mnie pyszny makaron. Spokojnie robi się. Wiem jak ugotować makaron. O ja nie, ale to nie szkodzi, coś wymyślę. Wydaje mi się, że to dość łatwego do zrobienia. Wystarczy, że wrzucę spaghetti do wrzącej wody. Tylko, że są za długie do tego garnka. Trzeba je wepchać nieco głębiej. Najłatwiej zrobić to oczywiście za pomocą rąk. Aj, jak gorąco! Moje biedne dłonie! Kto tak robi? Trzeba rozłożyć makaron dookoła garnka. Zmięknie i stopniowo wpadnie sam do wody. To bardzo proste. Spaghetti? Jakieś sklepowe badziewie? No. Najlepsze spaghetti to spaghetti robione ręcznie. W mojej restauracji podaję tylko taki makaron. Naprawdę nie ma w tym nic trudnego. Trzeba kochać to, co robisz i być w tym profesjonalistą. Dlatego zrobię wszystko od początku do końca samodzielnie. Przygotuję ciasto, a z niego zrobię makaron. Okej. Okay. A żeby otrzymać nietypowy czarny kolor, dodam odrobinę barwnika spożywczego. Ciasto gotowe. Teraz musi nieco odpocząć, no i gotowe, Mierzę czas, nie no, to za długo można to zrobić o wiele łatwiej, co już? Widzicie? To wcale nie trwało tak długo. Ale z tego ciasta powstanie nierealnie smaczne spaghetti. Trzeba je tylko dobrze rozwałkować. A następnie specjalnym nożem pociąć na cienkie paseczki. I teraz można wrzucać do garnka. Tadam! Kilka minut i najlepsze spaghetti w waszym życiu jest gotowe. Teraz nadszedł czas na smażenie szmiorniczek. Dodadzą makaronowi wyrafinowania. To wygląda bardzo drogo. Babciu, co ty robisz? Ketchup? To obrzydliwe. A mnie się podoba! Co tu się dzieje? Tom, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć makaron z garnka, nie chcę wyjść. Martw się, po prostu trochę go rozgotowałeś. Okay. No i co ja mam teraz zrobić? Wiem, do diabła z tym spaghetti. Jest sposób na to, by makaron zrobić znacznie szybciej i smaczniej. Potrzeba do tego pudełka koreańskiego makaronu pororo. Jest nie tylko pyszny, ale i taki kolorowy. Co za ochyda. Jesteście po prostu zazdrosne. Ale Kate na pewno wybierze mój makaron. Okay. chyba zacznę od tego czarnego spaghetti. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Muszę spróbować. Fu, to jest obrzydliwe. To w ogóle je coś takiego. Porcja w środku wygląda znacznie bardziej zwyczajnie. Oczywiście uwielbiał spaghetti z ketchupem. Jednak to zbyt banalne połączenie. Chociaż nawet mi smakuje. A teraz przyszedł czas na makaron pororo. Zobaczmy. Jaki kolorowy. Od razu rośnie apetyt. Tylko dlaczego to jest takie ostre? Co za moc! To było takie super. Uwielbiam ostre rzeczy. Tom, gratuluję wygranej. Zróbcie mi tym razem pyszne kakao. Patrzycie, czas działać. Robi się. Myślę, że dam radę. Bułka z masłem. Oczywiście trzeba zacząć od mleka. Przeleję je do garnka, aby stopniowo się nagrzewało. Wsypuję do niego kakao i powoli mieszam. Ucieknę się do tajnego składnika i dam troszkę czekolady do kakao. Wtedy będzie o wiele smaczniejsze. No i już czas, żeby przelać napój do kubka. Najlepiej zrobić to za pomocą chochli. Dzięki temu nie rozleję niczego poza kubek. No to naprawdę urocze. Pachnie niewiarygodnie pysznie. Oczywiście, śmierdzić w całym pokoju. Babci twój przepis z pewnością nie jest najgorszy. Ale dlaczego taki prosty? A co z bitą śmietaną? Naleję kakao do kubka. A teraz zajmę się śmietaną. Okej. Okay. Zaczynam ubijać. Zresztą śmietana będzie smakować o wiele lepiej, jeśli ją sama ubiję. Gotowym kremem udekoruję kakao. Ale to nie wszystko. Będzie wyglądać jeszcze pyszniej, jeśli na wierzchu położę troszkę pianek marshmallow. Wszyscy je lubią. No teraz jest idealnie. Po co zadawać sobie tyle trudu? Można po prostu użyć gotowej śmietany. Ale pomysł z marshmallow też mi się podoba. Więc ja dodam kilka pianek. Ale to jeszcze nie koniec. Użyję też ciasteczek Oreo. Też są bardzo pyszne. Będą fajnie wyglądać. Dodam też cukierki M&M's. I to całą paczkę na raz. Oczywiście nie wolno zapominać o syropie czekoladowym. To się nazywa kakao. Kate na pewno się spodoba. Sprawdźmy. Tom, twoje kakao wygląda naprawdę dobrze. Chyba zacznę od niego. Jest niewiarygodnie smaczne. Miejmy nadzieję, że kolejni kandydaci nie będą gorsi. A teraz spróbuję kakao od mojej ukochanej babci. Babciu, przykro mi, ale kakao Toma smakuje lepiej. Został jeszcze jeden ostatni kandydat. To kakao też mi smakuje. Które wybrać? Mimo wszystko bardziej podoba mi się wersja Toma. A teraz chcę, żebyście zrobili mi chipsy. Mam nadzieję, że dacie radę. Oh, chipsy? Pewnie. Prościzna. Jak w ogóle robi się chipsy? Jestem przyzwyczajony do ich jedzenia, a nie robienia. To najpierw trzeba obrać ziemniaki. To bardzo łatwe do zrobienia z pomocą specjalnego noża. Teraz musisz pokroić każdego ziemniaka w cienkie plasterki, aby wyglądały jak prawdziwe chipsy. Wyszło całkiem równo. Z pozostałymi robimy to samo. A teraz można piec. Najważniejsze to nie żałować oleju. Wtedy chipsy będą bardziej chrupiące. A, już wszystko rozumiem. Teraz zrobię najlepsze chipsy na świecie. Takie, jakich Katie jeszcze nigdy nie jadła. Okazuje się, że można obierać ziemniaki zwykłym nożem. Ale super. Tom, co ty robisz? Przestań śmiecić. Chyba troszkę przesadziłem. Ale wszystko dokładnie obrałem. No, to teraz moja ulubiona część. Ziemniaki trzeba pokroić w cienkie, cieniutkie plasterki. Pamiętam, ważne, żeby nie oszczędzać na oleju. Wydaje mi się, że na mojej patelni jest go całkiem sporo. Najwyższy czas wrzucić ziemniaki. Tom, tu jest za dużo oleju. Wszędzie się rozpryskuje. Nie macie pojęcia o robieniu chipsów. Ja z kolei zrobię dla Kate prawdziwe na Trzeba wziąć tortillę kukurydzianą i pokroić ją na równe trójkąty. A teraz wlewamy na patelnię trochę oleju i rozkładamy na nim nasze trójkąty. Usmażą się i zamienią w najprawdziwsze naczosy. Gotowe! Można wyciągać. Wyszło niesamowicie! Teraz trzeba ładnie ułożyć je na talerzu. Jako sosu można użyć serka topionego. Dzięki temu na czasy będą jeszcze smaczniejsze. Fajnie byłoby dodać troszkę limonki. Ekstra mi to wyszło. Super. Mam nadzieję, że Kate się spodoba. Chwileczkę, co to za zapach spalenizny? Tom, co ty zrobiłeś? Na sekundę odwróciłem wzrok od moich chipsów! Kurde, teraz muszę dać Kate te spalone węgielki. Nie martw się, może jej się spodoba. Wiem, co może mi pomóc. Jeśli posypię chipsy serową przyprawą, Kate nawet nie będzie wiedziała, że je spaliłem. Idealnie! Wszystko mi się udało. No nie wiem. Okej, okay, wszystko wygląda naprawdę fajnie. Tom, tradycyjnie zacznę od twojego dania. Fuj, ohyda. To jak jedzenie węgla drzewnego i serka w proszku. Obrzydliwość. Ciekawe, co zrobiła szefowa kuchni. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie próbowałam prawdziwych naczosów. Nie żałuję. Nie bardzo mi smakują. Babciu, jedyne co pozostało do spróbowania to twoje gipsy. Jakie dobre! Babciu gratuluję, Ty wygrywasz tę rundę. Przygotowałaś rewelacyjne chipsy.